Zadanie trzydzieste pierwsze, czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Funkcja kwadratowa f ma dokładnie jedno miejsce zerowe równe dwa. Ponadto f od zera jest równe osiem i wyznaczyć wzór funkcji f. No to co musimy zrobić? Jeżeli ma dokładnie jedno miejsce zerowe, to znaczy, że postać iloczynowa będzie wyglądała tak. F od zera równe osiem. Aha, no i od razu możemy napisać, że to x zero jest równe dwa. Skoro to jest miejsce zerowe, to mamy punkt dwa, zero jako cięcie z osią. I zero, dwa to oznacza, że mamy punkt zero, osiem, gdzie zero jest x, a ósemka y. To co możemy powiedzieć? No możemy powiedzieć, że f od x jest równe a razy x minus x zero, może od razu zapiszę, czyli minus dwa podniesione do kwadratu, a z drugiego punktu wpiszemy sobie osiem i zero, czyli osiem to cztery a, czyli a to osiem czwartych, czyli dwie całe, a to oznacza, że f od x jest równe dwa razy x minus dwa podniesione do kwadratu. No i w zasadzie mamy wyznaczony wzór funkcji, ale jak ktoś woli, to może to do postaci ogólnej na przykład jeszcze przekształcić, czyli f od x będzie równe dwa razy x kwadrat minus cztery x plus cztery, czyli f od x to dwa x do potęgi drugiej minus osiem x plus osiem i to też może być wynik.